Dobra. Witam po przerwie. Ja. No to mogę zrobić jakąś platformę, tak jak mówiłem. Silk Touch muszę iść, po Silk Touch. Idę zobaczyć jeszcze ten dirt. Znaczy grass. Ten wybiorę, bo ten tak brzydko tutaj wygląda. Źle się kreuje. Kreuje. Dobrze mówię? Kreuje. Kreuje, dobrze. Miałem zaćmienie. O fuck. Ruszaj się. Dobra. Piesio. Może ja go tam posadzę, będę sobie tak, jako tak, jakiś tam tron. Jak myślisz? Na tej platformie byś miał taki tron. Jak myślisz? Dobry pomysł? No powiedz, czy dobry. Szczeknij. Hał to znaczy tak, a hał to znaczy nie. Szczekaj. Milczy. Zaraz zrobi hał. Zależy jakie. Szczeknął, że tak. Dobrze. <laughs> Dobra. To jest wygłupów. Idziemy po coś. I po kamień trochę. Kamień się przyda. Kamień się przyda. To będzie mam go dużo. Perfekto. Mamy go po prostu dużo. No nie tyle jak w Legolandzie pierwszym. O tak, tam to ja miałem potęgę. W broniach powinien mieć to. To było Silk Touch, tak. No okej. Dla ciebie tron. Dobra, będę pamiętał. A ciebie zrobić tam tron. Jakieś drzewa bym mógł zrobić. No i to mi się podoba. Ale zrobię drewnianą, bo nie wiem, jak zrobić taką kulistą jakby platformę. Wybaczcie, nigdy jeszcze nie robiłem czegoś takiego, więc... Sorry. Please be sorry. Jak zrobić to wejście tam? <laughs> Zrobisz może tutaj z drugiej strony jakoś. To było wejście. To byłaby platforma. No idealnie. To można zrobić tak. Będzie wejście. Dotąd. Tutaj się kończy. Zaraz. Najpierw po Silk Touch muszę iść. Po Silk Touch muszę iść. Po trawę muszę iść. Muszę iść. Ja. Jak ja to dzisiaj mówię? Wybaczcie za te lagi. Okej. Thank you very much. Switaśnie. <laughs> Okej. Jest nasza tajemnicza trawka. Muszę znaleźć ją tutaj. Żeby najwyżej ją zniszczyć. No tak, no ale jak źle postawię, no to będę w dupie. No nie, to zniszczy... Myślałem, że to się tak da. Fuck! Ale i tak będzie dotąd, najwyżej potem to zmienię. Ale tak, to będzie dirt. 2, 3, 4, 5, 6 i reszta to będzie kobel. 6, 7, no 8. Niech będzie. A reszta to będzie kobel. Tutaj wokół. Dobry pomysł. Mi się przynajmniej podoba. Dobra. O kurde. Ale wraz z tym pierwszym? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie licząc tego pierwszego, ale ja będę liczył z tym. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze. Bardzo nawet dobrze. Wtedy będę mógł wejść na to. Nie tylko tam. No dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dwa, cztery, sześć, osiem. Dobrze. Ostatnie. Teraz.
O, czy nawet dość długie. Mówię już o odcinku. No chyba, że będzie ta partia, jak już mówiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kolejna noc. Ta. Kolejna, kolejna, bo ciągle kurde tutaj pracuję na tym. Muszę iść po dyrta zaraz. Zapomniałem o najważniejszym, skoro to robię przecież. Ech. Tak. Tak. A gdzie będzie król? Potrzebuję przecież jedno takie. Gdzie to będzie król? Fuck. Fuck, man. Fuck. Nie wiem. Przecież w środku wieży. Znaczy w środku tego KND. Już wiem, gdzie on będzie. Ja zrobię taką skrzynkę, tak jak było na tym drzewie, klan na drzewie, w tym Fuzją Fango i w samej bajce. Tam była skrzynka z KND i on tam po prostu będzie miał wejście i tam będzie miał taki tron. Tam będą szyby oczywiście, oprócz tego. Czyli troszeczkę przerobię tą skrzyneczkę, ale tam będzie miał swój tron. Będzie taki numer 1. <laughs> Obroże mu zmienię też na kolor może czarny. Szkoda, że by nie dało założyć czarnych okularów, wtedy byłby naprawdę numer 1. Będzie takim tutaj, nie wiem, takim właśnie numero uno tego wszystkiego. To będzie takie jego drzewo. Klan na drzewie. Klan na drzewie. Misja. Zabić psa. Zabić psa. Czemu? Okej. Okej. Będą jakieś malutkie drzewka. Które się w ogóle wyrosną. No tutaj na tych brzegach będą takie. To będzie zarąbiste. Powiem wam szczerze. Zobaczmy, jak to wygląda. Wow, to będzie nawet jeszcze lepsze niż myślałem. No. Nawet tej platformy nawet nie planowałem. A mi się wydaje, że będzie naprawdę to dobrze wyglądało z tą platformą. Lagi, uspokójcie się. Nie potrzebuję was.
Dobra. Po co ja teraz idę? Aha, po dirta zapomniałem. Już zapomniałem, po co idę. Starość, nie radość. Właśnie dirta będę mógł sobie z tym swoim arcydziełkiem zrobić, tą swoją farmą kopiowania wszystkiego, którą pokażę wam niedługo. Mam nadzieję, że się nie zepsuje do następnego odcinka. Wiecie, jak to jest. Farmy szybko się psują. Bo Jeb w każdej chwili może coś wymyślić na takie farmy. Byleby nie wymyślił. Znaczy wtedy I kill you, Jeb. Jeb. Jeb, Jeb. Dobra. Wow. Zobaczcie na ten lag, który prawie mnie rzucił stąd. Tak jakbym się tak odbił. Odbiłem się tak jakby od tego drzewa. Wiecie co? Już was w tym nie będę zamęczał, bo to jest po prostu wkurzające takie kładzenie dirta. Odezwę się, jak już wszystko położę. Do zobaczenia po przerwie. Fuck. Jestem dopiero w połowie, ale chciałem wam jeszcze coś powiedzieć. Wiecie co, jeśli będzie następny rok Minecraft na Prima Aprilis, to na pewno na nim zagram. Ponieważ są tam bardzo fajne rzeczy, kolorowe szkła najbardziej mi się podobają. Albo blok węgla, jak przetopisz nim, no to piecek wybuchnie. Ja. To mnie się podoba. Dobra. Wracam za chwilę. Na razie.